Cześć, cześć! W tym filmie opowiem Ci, dlaczego psy nie powinny bawić się patykami. Nazywam się Dorota Barańska, jestem zoopsycholożką, behawiorystką, instruktorką szkolenia psów w Czerwonym Piesku. Jak to się nie powinny bawić patykami, tak? Wszyscy mamy doskonale zakodowany obraz psa, który sobie mm, łapie patyczki na spacerze, przynosi nam je, my jemu rzucamy, pies sobie te patyczki znajduje, gryzie. No przecież to jest całkowicie naturalna rzecz, tak? Bawienie się patykami. Dlaczego pies gryzie, dlaczego bawi się patykami? No oczywiście zaspokaja to naturalną potrzebę psa żucia, gryzienia. W przypadku psów aportujących również potrzebę noszenia czegoś w pysku, przynoszenia. No i dlatego te patyki są tak popularne, bo zazwyczaj są jedyną rzeczą, którą pies ma na spacerze. Bardzo często my nie zabieramy psich zabawek na spacer, no właśnie, bo po co? Bo przecież będą patyki. Tymczasem patyki mogą być dla psa niebezpieczne z kilku powodów. Po pierwsze, jeżeli mamy psa, który jest bardzo energetyczny, bardzo aktywny, biega, skacze, no to łatwo jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że on biegnąc z tym patykiem może gdzieś się potknąć, może w coś wpaść i ten patyk może wbić mu się gdzieś w gardło, w jamę ustną, doprowadzić do naprawdę poważnego wypadku, gdzie będzie wymagana natychmiastowa interwencja weterynaryjna, a w skrajnych przypadkach no, możemy nawet doprowadzić do śmierci naszego psa. Drugie, jeżeli pies żuje te patyki, gryzie, ciamka, czasem też zjada, to patyki łamią się na dość ostre kawałki. No i te ostre kawałeczki po zjedzeniu mogą uszkodzić psu przełyk, mogą uszkodzić żołądek, mogą uszkodzić jelita. No i również będziemy musieli udać się do gabinetu, zrobić prześwietlenie psa i być może będziemy musieli ratować życie naszego psa. Naprawdę nie warto. I trzeci powód, taki z jednej strony trochę śmieszny, trochę absurdalny dla wielu osób, ale no nie wiemy, kto wcześniej miał ten patyk w pysku, nie wiemy, jak długo ten patyk leżał w lesie. No i może się tak zdarzyć, że na przykład na tym patyku mamy jakieś niebezpieczne zarazki. Możemy na przykład zarazić naszego psa, nasz pies może złapać jakieś robaki, jakąś infekcję, więc po prostu może fajnie było tego unikać. Czyli co zrobić? No po pierwsze zamienniki. W dzisiejszym świecie mamy do dyspozycji taką ilość psich zabawek, że na pewno znajdziemy coś, co zaspokoi naszego psa. Mogą to być zabawki plastikowe, silikonowe, może to być jakaś guma, mogą to być sznury, szarpaki, piłki, chociaż tutaj też ostrożnie, ale mamy naprawdę do dyspozycji bardzo wiele zabawek, które możemy psu rzucać, które pies może nosić w pysku, które pies może żuć i rozgryzać. Także jesteśmy w stanie zaspokoić tą jego potrzebę zarówno żucia, zabawy, aportowania, noszenia w inne, bezpieczniejsze sposoby niż noszenie patyków. Także od dzisiaj patyki są pase i skupiamy się na zapewnieniu psu bezpieczniejszych rozrywek. Oczywiście też nie popadajmy w straszną panikę, kiedy nasz pies czasem sobie tego patyka złapie, ale to będzie na przykład fajna okazja dla nas, żeby nauczyć się z psem wymieniać, czyli prosimy go o oddanie patyka, a my wyciągamy wtedy z plecaka, z kieszeni jakąś fajną psią zabawkę. Również na patykach możemy nauczyć wtedy psa komendy puść. Także nie wpadajmy w panikę, ale zachowajmy taką zdrową ostrożność, zdrowy rozsądek. A co jeżeli już faktycznie nasz pies po zabawie patykiem zaczyna się zachowywać dziwnie, wymiotuje, zwraca kawałki patyków, jest osowiały, nie chce jeść, no to miejmy w głowie, że faktycznie kawałek patyka mógł gdzieś tam psu utknąć i warto wtedy jak najszybciej udać się do gabinetu i powiedzieć, że nasz pies bawił się patykiem, zjadł patyka i być może trzeba tutaj zrobić psu prześwietlenie. Także baw się z psem, ale w sposób ostrożny. A jeżeli nie masz tak do końca pomysłów, co jeszcze możesz z tym psem zrobić na spacerach, to zerknij do naszego e-booka trzydzieści trzy sztuczki dla początkującego psa, dla szczeniaczka, dzięki którym dowiesz się, w jaki sposób możesz spędzać fajnie czas ze swoim psem, jak nauczyć go różnych zabaw, które przyniosą mu dużo radości, a dodatkowo fajnie zbudują waszą więź. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Dorota Barańska z Czerwonego Pieska.